Siema gałgany i inne waćpany, dziś będziemy znowu nakuźwiać tą misję, bo bym chciał sobie przerwę zrobić i mnie zabiło jakieś gówno obsrane, co muszę od nowa to wszystko robić. A nie zapisałem sobie gry i jest troszkę chujnia i muszę specjalnie lecieć 100 pomieszczeń. Wiem, jak walczyć ze wszystkimi villainami. Mam nadzieję, że nie będzie już takiego problemu. Tym razem będę o wiele szybszy. Bo takie chujowe, co się właśnie stało. Nie wiedziałem, że coś mi może zabić, kiedy awczę sobie. Mogłem sobie chociaż save'a zrobić, ale nie pomyślałem o tym. Teraz mam za swoje. No będę musiał walczyć z krwawym Bogdanem. Tak sobie postanowiłem nazwać tego przeciwnika, z którym obecnie się napierdzielam. Dobra, tylko tutaj i już wiem, jak z nim walczyć. Ale tak jak wcześniej, tu będę akurat spierdzielał po prostu przed nim. Dopiero w tamtym pomieszczeniu to zrobię, że będę na niego patrzył, kiedy będzie chciał mi w pierdziel spuścić, chociaż w tym pomieszczeniu wolałbym robić inaczej. Dobra. A Bogdan jest tu. Jest coraz bliżej śmieć. Dobra. Da nam spokój. Więc może przejść dalej. Tu jest śmieć. Zaskoczył mnie trochę. To już sobie odpuścił. Oczywiście, że nie. Jeszcze muszę walczyć z nim w tym pomieszczeniu. Tu jest. Zdenerwował się trochę. No hej. Aha, super.
Nie lubię go, szczerze mówiąc. Czy nie, w sensie lubię jego design, ale jeśli wiem, że mam przed sobą 100 fal do naprawienia, następnym razem od razu po zakończonym odcinku będę save'ował, bo... Sekundka. A, naprawiłem. Musiałem poprawić sobie słuchawki. Jeszcze tylko 70 fal. A mogło być do 400 tylko 100. Nie spodziewałem się, że nawet na spawnie coś mnie może zabić. Szczerze mówiąc. O, świeczka. A, fajny numer generalnie. Właśnie, ciekawe jest jest Polska w pomieszczeniu 666. Ciekawe, czy będzie tam jakiś easter egg. Ej, to byłoby ciekawe, bo w sumie może być taka liczba pomieszczeń. Okej, lodzik. Nienawidzę tego, nie, ludzie. Rozwidlenie jest strasznie chamskim miejscem. Szczególnie kiedy walczę z jakimś przeciwnikiem akurat. Niekoniecznie jeśli to jest pająk, jeszcze jeśli to jest cokolwiek, to może mi zastawić drogę od tyłu. Jego atak przeżyć przeżyje, ale będę musiał wtedy troszkę oberwać. Okej, wkurwiony stamolko. Dobra. Jak brzmi ta zagadka? Dobra, nie uczę się na błędach. Teraz dwa razy tutaj. Okej. W sumie to gdybym walczył z Bogdanem akurat, to to pomieszczenie byłoby idealne.
A jak miło robić ten sam odcinek drugi raz. Szybko kartkę przeczytam i zapierdzielamy. Chyba zaatakował mnie ktoś? Chyba. Bo muzyka zielonego. No to nie chce mi się jednak sprawdzać go, bo wolałbym jak najszybciej skończyć to miejsce, ale widać, że mnie coś zaatakowało, bo nie dość, że jest muzyka creepy, to jeszcze mam takie... A, chyba zombiak. Bo u zombiego jest często charakterystyczne takie coś. Ludzie, on wyprzedził mnie. On mnie w ogóle szybko zabija. Dużo HP tracę od niego. Mam nadzieję, że on szybko zniknie w miarę. O, to jest nieprzyjemne strasznie. Długo jeszcze mnie będzie gonił? No w ten sam sposób oberwałem. Jak ja go nienawidzę, ludzie. Chyba... Ile idę, świetnie. Cud, że nie oberwałem. Jeszcze. Ej. On jest strasznie przyjemny. Mam nadzieję, że mi się szybko to HP naładuje. Zostało jeszcze niewiele pokoi do przebycia. A ten mnie goni jeszcze, dobra. Nie jestem jeszcze... Już nie jestem na hita przynajmniej. Tu troszkę wolniej będę szedł, żeby mi się HP naładowało. Bo mogę pójść do kolejnego pomieszczenia i łatwo oberwać.
No jeśli pojawi się tu kolejny A to jest słodziakiem. Bo pojawi się kolejny jakiś przeciwnik i nie będę miał pełnego HP. To ewidentnie wyglądało, jakby ktoś chciał mnie zabić. A ten zombie mnie prawie kurde zabił. Bo on ma taki chamski atak trochę, że jak jest to pomieszczenie takie, co prowadzi w sumie do wejścia z powrotem. A youtuberzy ponownie. Wagoni mnie coś chyba. Nieważne. Dobra, i tym razem tego błędu nie zamierza popełnić. A tu mamy słodziaka ponownie. Więc gałgany. Ja się na tym pięknym tle będę z wami chyba żegnał. Trzymajcie się, gałgany. I cześć i oczekujcie następnego odcinka. I sorry, że kurczę, musiałem znowu robić to samo, ale tak się złożyło, więc pa, gałgany.